Michu Axiano. O, tu jest. Tak. To, co widzicie, gramy dzisiaj w grę. Wojan w nią grał, a ja trochę wcześniej. Na serio. XD. Mam Wojan Team koszulkę. Opłaca się. I wiecie, co się stało? A, kupiłem sobie Robuxiany. Tak, Robuxi. No, kurde, to kosztuje tyle. Ale spokojnie, bo jutro kupię sobie Robuxi. Będę miał więcej. Na razie mam 55, bo wydałem na ten strój, co tutaj mam. Tak. A więc widzowie, co to jest? Dwa razy speed. No, ale dużo Robuxów. Razy dwa blok. Pewnie, no trochę mniej, ale. Zobaczmy, co można tutaj w tej grze kupić za Robuxy. O, klej. No okej. Heh. A to co to? Unter. Nie rozumiem. Dobra. Nam się już bloczki nabijają. A ja szukam coś tu za Robuxki. No chyba nie ma to oprócz tego jajka tego. Dobra. Więc my sobie tu od razu bum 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 lecimy z tą wieżą i kupujemy od razu zaraz jajko. Z buta kupimy za 3000 jajeczko po prostu. Właśnie. O kurde. O kurde. Ja Robuxów nie mam tyle. Ale jutro sobie dokupię, więc spoko. Spoko loko. Tak. Stumble Guys będą odcinki. Kupiłem sobie karnet i od razu dzisiaj miałem emoji. Tak, emotkę buta. Oczywiście na moim mamy telefonie teraz, więc widzowie, musicie zasubskrybować ten kanał. Tak, bo to jest właśnie to. To jest ten odcinek, gdy nagrywamy teraz Robloxa z fajnej gry. No więc tak mówiąc, musicie zasubskrybować. Musicie to zrobić, bo inaczej nie będzie takich fajnych odcinków. Tak, więc zachęcam. A my za to już mamy prawie 2000 bloków. No i pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Lecimy grubo. Ale już zaraz będziemy tak grubo lecieć, że normalnie pszu, normalnie pójdzie jak nie wiem, jak burza. Na moim telefonie miałem taką wieżę, że naprawdę. To jest około tego floru. Tego floru jest tu około, nie wiem. No nie. Muszę wyjść i wejść. Widzimy się.
Widzimy się za chwilkę. Pip, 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 pip. Przynajmniej możecie zobaczyć, jak ta gra się nazywa. A my lecimy dalej i ekran nam działa pięknie wszystko, więc ja tu biorę i lecimy z tym koksem. Dobra, mama mi, dobra, weszła do koni, dobra. Lecimy! Jeszcze 1000 bloków. Tak, nie mam Robuxów jeszcze, no kupię sobie to, będę miał, matko jedyna. Więc lecimy sobie. Właśnie tak. No nie. Naprawdę to jest takie głupie, takie ciężkie. Jeszcze 500 bloków. Widzowie, jeszcze 500 bloków. 500 bloków i mamy to. Zachęcam do kupywania na Wojan Team, sklep Wojana, nie mój. Ale zachęcam kupywania jego takich koszuleczek. Ja go oglądam, jest moim fanem. Znaczy ja jestem jego fanem. I jak to się nazywa? I właśnie kocham niebieski. Ale na serio, to nie jest, że z Wojana, tylko od małego mówią mi, że lubię właśnie niebieski. Właśnie tak. Więc zachęcam na kupy, na jego sklep, zachęcam. I chciałbym tą bluzkę też mieć w realu, a nie takim Robloxie. Takie spodnie sobie kupiłem. Taka maska kosztowała 15 Robux. Spodnie 5 Robux, bluzka 5 Robux. Tak, i mi zostało 55 Robuxów, więc naprawdę niezbyt dużo. Dlatego jutro sobie, no, dokupię, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy. I zobaczymy, bo ja mam jakby mało hajsu trochę. Ale zobaczymy. A my za to lecimy na śpiuna. Owszem. Tu jest to jajeczko. Otwieramy. I no nie no, nie no nie jest taki dobry, widzowie, nie. Założymy sobie tego peta, ile on ma? O, nawet dużo. No, przyznam, przyznam. I trochę więcej bloków nam rośnie. Więc naprawdę zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, bo co bym zrobił, gdybyście nie zasubskrybowali? Bym płakał. <laughs> A my już bijamy za o typek.
A my za to wbijamy już, wiecie ile? Właśnie tak, wbijamy 40 subów. Lecimy w tym roku, musimy wbić 100 subów. Musimy. Musimy. Tak. Ten kanał już ma 2 lata. Aha. No. A ja tu nawalam to na la, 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 język mi się plącze. I też przyjmuję do znajomych jakby. Nazywam się Bichu XMCF. Robi wrażenie. Tak, a na końcu odcinka, skoro Wojan jest moim fanem, spróbujemy go dodać. Spróbujemy po prostu go znaleźć i zobaczymy, czy nam się uda. Tak. Oby nam się udało. Ale też na końcu odcinka wydamy może trochę Robuxów. Tak. Ale to jeszcze na koniec odcinka. Więc odcinek trochę ten potrwa. Tak. Owszem. Filmiki z Minecrafta trochę były też z opóźnieniem, ale spokojnie doszły. Doszły, doszły. Tak. A my za to mamy już floru 40, prawie 5. Robi wrażenie. I 45. Dobra. A my już za to jesteśmy w chmurach. I zobaczcie na mojego skina. Jeśli wam się podoba, musicie zostawić lajka pod tym filmem. A my tak lecimy, patrz, ile nam się to floru tu nawala. Ile kropek tu jest, matko jedyna. O, ile nam się tych bloków nabija. Ja nie mogę już 3200, 300, 400 i 500. Nawalamy w tą grę. Tak. No to może od razu wbijemy 10 tysięcy? Może. Więc nawalamy. Ale lecimy, widzowie. Ale lecimy. Ale lecimy. Bardzo lecimy. O, aż się zmęczyłam. Lecimy. Co to było? Dobra, dobra, no to siema. Elo. Takie od razu siema. Co to? Co to za gówno? Oczywiście zjedz je równo. <laughs> Siema napisała tu jakiś typ jest. Siema, siema. Co to było? A czy ja spadłem? Zginąłem. <laughs> No, lecimy. Nie, to mi się ciągle ten czat głupi. Ale tu jest kropek, teraz widzicie. A ja niestety ich nie widzę. Znaczy widzę, ale jak klikam palcami, a to jest pod moimi palcami. Ech. No co jest? Nie chcę za Robuxy. Nie chcę wychodzić. Bo, du, dum, bum, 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 du, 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 dun, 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 dun. Bum. Dobra, nie będę może to przedłużać, więc ja już to sobie wbiję te 10 tysięcy. Widzimy się za chwilę. Dobra, nam się to nabije, a my... O kurde, co się z tym stało? O, już się nam nabiło. Aha, bo przypadkowo klikłem. A my za to skaczemy i wow. Widzicie? Jakie triki, miki, biki? Bum. Bum. Dobra, skaczemy. O kurde. O kurde. O kurde, co się z nami odwaliło. 10, gdzie, dobra, tu jest. I otwieramy, co nam wyleci. No legendarny, ale niezbyt dobry. 50% na niego było prawie. No ale ma przynajmniej trochę bloków. Nieźle. Dobra. Ile? O kurde. Teraz to będzie nawalać. A wejdźmy na tego typa wieżę. Aha. A wejdźmy na tą wieżę. Ile będziemy wchodzić? Uwaga. Lecimy tu. Siema. Ale chłopowi się to samo nabija. On musi mieć ten automatyczny. To widzimy, że ktoś tu ma robiksiany. A my za to nabijamy. Ale nam się to już nabija. Zaraz kupujemy jajko chyba za może 3500. Nie, no za kolejne 10 tysięcy od razu kupimy. Nasz dzisiejszy cel to kupić jajko. Uwaga, uwaga. Kwota 25k. Tak. To jest nasz dzisiejszy cel. A trochę będzie ten odcinek trwał. Wow. Bo jednak trochę trudno będzie mi to wbić. A czy ja ciągle skaczę?
Yumminess. Oh no. Reset trzeba zrobić, no niestety. Albo i znowu wyjść. I niestety w to wejść. Jak to powiedzieć? Trzeba. Ale pamiętać, że na koniec odcinka będzie jeszcze ten specjal odcinek. Czyli te robuxy trochę wydam. Więc lepiej oglądajcie do końca, bo się opłaca. Opłaca. Naprawdę opłaca. <clears throat> Dobra, tepamy się i idziemy otworzyć jajcu, jajcu, jajcu za kolei. Dragon! A na niego było... Ej, to jest ten dragon, co nie? Czekajcie. O kurde! Mityka trafiliśmy, widzowie. 5% na niego było. Ale się odwaliło. Ej, ile teraz będziemy dostawać bloków? Widzowie, patrzymy. Drrr, o kurde, ale to leci, widzowie, zobaczcie. Zobaczcie, od razu 2000, 3000, 4K, 5, 6, 7, 8 i 9 i 10. I idziemy sobie kupić jajco. I jajco, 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 jajco. Dobra, trochę za łatwo to leci, więc nasz dzisiejszy cel 100K bloków. Tak, nasz cel! A wbijemy. O nie, legendary. Niby jest dobrze, ale nie, no nie za bardzo. Ale jak ulepszymy, bo tu się da ulepszać. Hmm? O kurde. To dawajcie, to musimy trafić tyle. Jeszcze dwa. Dobra, to jak mi się czat odpalił, to wpiszemy help stary. O nie, napisałem star. Help star, dobra. Gucie mnie to tam obchodzi, co napisałem. A my lecimy z tym koksim. Już mamy od razu z buta z 5000. Robi wrażenie.
No i teraz 7, znaczy 6. Teraz 7 będzie. <laughs> Oj, tu pękło coś. Pierdziele, tu coś pękło. Ja nie mogę, pękło coś tu, co jest? No nie, za Robuxy mi się odpaliło. I już 9K mamy. Nieźle. Ej, zobaczcie, gdzie my jesteśmy. O, ja nie mogę, trochę za szybko to poleciało. Trochę za szybko. Wbijamy teraz 200, 2, 20K. 25K. Tak. Brąz. Brown, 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 brown. Go, my friends. Jeszcze 10K nam brakuje. 10K. 9K. 8K. 7K. 6. 5. 4. I 4. 3. 2. 1. I uwaga! Zaraz to mamy! Zaraz to mamy! Dobra, my sobie już zejdziemy na dół. Dobra, gdzie jest jajko za to? O, tu jest. I otwieramy. Co nam wyleci? But legendarny. A on ma pewnie 3,5. Ten ma 3,5. A ten ma 3. No i wiedziałem, 3,5 prawie. To my sobie... Aha, możemy. Dobra. O kurde. Będziemy lecieć jak burza. What? O nie, moja wieża. Musimy się tepnąć. Trochę tu pomniejszyć ekran. Patrzeć się na siebie i let's go. A ile tu leci? Z buta mamy 3 tysiaki. S. S. 6K. 7K. 8K. 9K. 10K. O ja, jak to szybko leci. Ale to szybko leci.
O, 3 minuty i 40 sekund coś będę miał. O, la la. Ciekawe co. Zobaczymy to. A my za to mamy już 16K. Tak jest. Szybko nam to idzie. Ej, moja wieża, gdzie jest moja wieża? O kurde, co się ze mną stało? Jupa, let's go. Ale ktoś ma wysoką wieżę. Lecimy tam. Dyn, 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 dyn. O kurde. Lecimy do tego typa, musimy go przegonić. Tak jest. Nie może tak być, że Michu X musi być najsłabszy. Nie, o nie, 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 nie. Musimy być najlepszy. O! Uuu! Ile on ma bloku? Dobrze. Aha. Ha! Ale essa z wami. Typy. Brzunio. Ma 3 rebirthy. O kurde, ej, ile teraz nam będzie lecieć tych bloków? Chwila. Aha! Widzę, gdzie to pokazuje. Plus 3 bloki. Za prawie 3 rebirthy. I 9 jeszcze do 100. O kurde, no to nieźle. Ile kosztuje? O kurde, mało. My już to wbijemy. Patrzcie, widzowie. To się tak robi. S. Co jest? No, patrzcie, nabija się normalnie. O! Teraz! Dobra. 3 rebitki plus 4 bloki. Robi duże wrażenie. Za minutę mam jakąś wielką skrzynię. Ciekawe jaką. Ale teraz lecimy. Jaki kolejny? On za 25k. No. Musimy wbić i kolejnego rebirtha zrobić, tak? Albo otworzyć jajko. No to może co wybrać? Jajko. Jajko będzie lepsze.
Ale my otworzymy za 10K i to dwa razy, bo chcę coś tam zrobić. Chcę tego peta ulepszyć. Musimy wytropić. Dwa. Te za 50%. Tak jest. U, tu, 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 tu. Już mamy prawie 10, znaczy dwa razy 10K. Dobra, mamy to. Więc my już się możemy tepnąć. O nie, nie tu. Dobra. Widzimy się za chwilę, gdy ekran mi się naprawi. Dobra, naprawił mi się już ekran. Więc my się tepamy i otwieramy. Razy dwa. Niestety razy jeden. O, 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 właśnie tego chcieliśmy. Jeszcze jeden. Jest! A wiecie, co teraz możemy z tego robić? A? O? O cholera. O cholera. Dobra. Ile? Drrrr. O kurde, widzowie, jak to leci. Zobaczcie na te bloki. Już 5K. No. Nieźle. Nieźle leci. Trzeba więcej takich biznesów zrobić.